O, no nie pierdol. No co? No hejka panowie, godzina siedemnasta czterdzieści i zapraszam na kolejny odcinek Gothica. Eee, coś muszę wam powiedzieć. Ja nie zczaiłem się. Nie zwróciłem na to uwagi, ale to jest broń dwuręczna, ten siekacz, czyli <laughs> ja mówiłem, że zajebiście będę y, robił jakiś tam damage, będzie nowa broń. Nie będzie. Przecież to jest ścierwo w tym wypadku. To jest broń. Okej, to jest fajna broń, tylko to jest dwuręczna. Ja potrzebuję unikata jednoręcznego. Czyli co? Można powiedzieć fail. O, już coś im odbieram. Niedużo. No jakby mieć sześćdziesiąt procent, kurczę, walki bronią jednoręczną. Ty, płynnie by to szło. A co teraz robimy? Jaki jest plan na najbliższe dwadzieścia pięć minut? Zwiedzanie. Ogólnie muszę pozbierać cały sprzęt z okolicy. Ty. Bez kitu, priorytet. Już tam y, pierdolić y, zabijanie potworów, bo szkoda, później ja to sobie przy farmie. Ale teraz priorytet, pozbierać wszystkie y, kamienne tabliczki. Jakby się dało. Nie wiem, czy tu broń jakaś lepsza będzie, nie wydaje mi się, no moja ma sto damage'u. Także czy, czy będzie coś powyżej stu? No, są unikaty gdzieś tam. Rubinowe ostrze być może. Tylko ono znowu nie wiem, czy z ręki nie wymaga. O kurde. Zobaczymy, bo ja wiem, gdzie je można, że tak powiem, zdobyć. O kurde. Dałem się dziabnąć. Czy nie? Ty, nie dałem się, zajebiście. Prawda, tu animacja dosyć wolno działa. W sensie nie dostajesz damage'u do momentu, kiedy polny pełzacz tak naprawdę całkowicie w ciebie nie wjedzie. Co nie jest takie proste, bo ta animacja jest długa. Więc ma się czasu na zaspamowanie go, no nie wiem, z ponad sekundę. I teraz tak. Ty, głupi byłem, mogłem jednak pójść w guru. W sensie jako klasę guru, a nie wojownika, bo jak na to patrzę, to są możliwości, żeby zbierać manę. Właśnie z tych polnych y, bestii
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
można zdobyć, żeby wam nie skłamać, no z nich się tworzy mikstury na manę, które dają manę forever. Dobra, jakaś tam, tam kamienna tabliczka z ręki. X D. Są tu w ogóle jakieś tabliczki siły w tym pierdolonym Gothicu? Mnie to tiltować zaczyna. Wszędzie tylko bonusy na zrękę. Na łuk?
Przecież... Kurde. Co jest? Przecież zauważcie, że ja mam z ręki osiemdziesiąt pięć, a nie, ani nie dodawałem punktów, ani nie robiłem y, potek na zrękę. I parę punktów mniej niż na siłę. Gdzie siłę levelowałem i jeszcze później potek zrobiłem na dwadzieścia pięć punktów siły. Pojebane, co? W skrócie, jakby pójść, jakby pójść w zrękę w stu procentach, no to na tym etapie z ręki byś miał około stu siedemdziesięciu punktów. No o wiele więcej z ręki niż y, siły. Ale z ręka później trochę flatline'uje. Więcej bonusów jest na mapie pod zrękę, ok, ale później, no mówię, troszkę flatline i też się, no słabo bije. Bo tak jak tutaj, podchodziliby do mnie niestety sto procent, a każde podejście równa się zatrucie. Także panowie, zręczność no, tak sobie działa. Łucznikiem gra się zajebiście, jak już jest zrobiony buildzik, bo pierwsze czterdzieści pięć godzin tworzenia buildu to też jest paranoja, że tyle trzeba grać, żeby buildzik zrobić, no ale tyle to schodzi w Gothicu. Pierwsze czterdzieści pięć godzin to jest udręka totalna. Przecież to, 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 to. Niby tam są bronie dodane jakieś pod zręczność tutaj w tym modzie, ale to delikatne brońki. Tyle tylko, żeby się nie załamać, natomiast one nie są jakieś dobre, nie, nie, nie. Szczególnie, że nie chcę skłamać, ale czy oni dodali skalowanie broni jednoręcznych ze zręczności tutaj, czy nie? To jest pytanie za dziesięć punktów, bo jeśli one dalej się skalują z siłą, to ich sfa... Nie pierdol, że de- nie, znowu deszcz będzie padał. Ja to bojkotuję. Ale już coś tam kryty trafiam. Nie najgorzej się te potwory czyści. O kurde, dwa? I don't know about that. Tam jest więcej tych zębaczy. I don't know about that. Czemu się rzuciły, jak jeden spożywał, to nagle oba rzuciły. Ja się nie pierdolę. Trzeba liczyć, że R N G podpasuje i wjadą kryty, no bo co innego. Będę ich odciągał pojedynczo, to już nie jest ten etap gierki.
Tak można było parę odcinków temu podchodzić do sprawy, a teraz trzeba pokazać, że ma się klasę. Cholera, znowu, nie no, no ominę, ominę was, boys. Kurde. Pełzacze. Pelerne. <laughs> Teraz tak, bo tu będzie ogólnie golem. To mnie troszkę martwi. Na dole są pełzacze, które mogę przebiec. To nie problem. Tutaj są gobliny, którym niestety nie wiem, czy coś robię, bo tu jest gobliński wojownik. No właśnie. No właśnie. To nie, to na razie skip. Wykopię tylko to, co muszę.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Tam na dole jest golem, który mnie one-shotuje. Pieprzyć go. I te gobliny też. Ola... <gasps> Ja mogę zabić te gobliny. W sensie oni skoczą. O kurde, ale jump. Żałosne to było. Te gobliny skoczą za mną, mam nadzieję w przepaść się pozabijają. O, to by było dobre, tylko muszę się tak ustawić po przekątnej, żeby faktycznie... Czekaj, kamerę potrzebuję inną. O! No nie pierdol. No co? Jak ja mam tam skoczyć, żeby <laughs> nie odbiło mnie w tę stronę iks de? Jakoś może obrócić się w locie? No popatrz. Pojebane. <laughs> Co jest ty nie tak z tą gierką? Przecież mnie odbija idealnie. No co jest? To jak tam się skakało? To z dołu trzeba skoczyć? Niemożliwe. Chyba że... No nie, no, no zobacz. Jak chłopa odbija, to nie mam pytań. Zauważcie, że gry nie crashuje przy wczytywaniu, coś naprawiłem, chyba. No kurde. O, dobra. Jest... Trzeba skoczyć dosłownie co do piksela w idealnym momencie. Być może polne bestie pospadają. Na dół. A, jest y, taka ciekawostka, że, że ja im odbieram tylko z maczug. To jest ważne, trzeba mieć maczugę albo dosyć duży damage. Jeśli się nie mylę. Także stestujemy wszystkie możliwości.
Na razie w sumie pieprzyć te możliwości. Zdobądźmy to, po co tu przyszedłem. Bo ich można olać zupełnie. Z tego, co mi się wydaje. Czekaj, jeden, tak? No to zobaczmy, czy... Zobaczmy, czy mu coś odbieram. Tak. Ja pierdolę. Jak oni biją. I to też A I na zasadzie spamować ataki.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
<laughs> Nie za ciekawe te ich taktyki na bitkę. Ale skuteczne. Bo jak mnie zespamowują, to nic nie jestem w stanie zrobić. Raz, dwa. Raz, dwa, raz i tu trzy, cztery, pięć. Runowe ostrze, no właśnie. To jest to samo, co ja mam. Ładnie wygląda. Ale ma mniejszy zasięg. Ślicznie wygląda ta broń. Tylko ma mniejszy zasięg. Także nie, nie, niestety nie. O, bronią dwuręczną. Irrelevant. Broń dwuręczna, iks de. Mana plus sześć. No, to dużo bonusów było z many. Mogłem iść spokojnie w guru. Jakbym został guru, to raczej by się udało przetrwać. Z tego względu, że jak widać many nie brakuje. Teraz tak, tu wskoczyć to też będzie wyzwanie. Tam jest golem. Ale yy, wyzwaniem również będzie zabicie tych cholera pełzaczy. Ja mogę spróbować agro zebrać. Tak, żeby oni pospadali. Tam jeden już leci chyba. Już poleciał w piździec. Drugi tak samo. <laughs> No to sayonara, boys. No nie pierdol, tu trzeba zrobić pixel perfect skok. Musisz na tak, tak jakby już z powietrza zrobić ten skok, to cię wystrzeliwuje. Nie wiem, jak to wytłumaczyć wam. O, widzieliście, jak zboostowało? Pojebane. I to musi być idealnie wykonany skok. Golemowi chyba nic nie odbieram. Yy, mogę spróbować broni obuchowej, tak jak poprzednio. O, ale on strzela z dupy kulkami. Coś mu odbieram. No to chwilę potrwa, także chłopaki.
No nie, nie, to jest nie... Pierdolisz. Cyrk, że przeżyłem. Dobra, save. Nie wiem, czy to zapiszę jego poziom H P. Dałem się zamulić. Nie wiem, jak to się stało, ale... Ale ja prawie padłem. No nie wiem, jak to się wykonało. Gdzieś na sekundę zamuliłem i... Cholera mnie wystrzeliło. No ale skoro już jesteśmy tutaj... To tu chyba zombie będą, tak, tu są zombie. Czekaj, nie jestem w stanie nic im zrobić, ale nie muszę. Chcę tylko pozbierać to, co jest tu do pozbierania. Ogólnie motyw jest taki, że nas będą w tych e, wszystkich budynkach interesować skrzynki, bo tam będą artefakty oraz sarkofagi. W sarkofagach mogą się losowe itemy zespałnić. Takie dosyć dobre. Tylko tutaj istotne jest, żeby odciągnąć zombie, tak żeby nie paść. A jak to zrobić? Przede wszystkim ten debil to musi zejść z sarkofagu. I wtedy można myśleć, co dalej. Ale on nie chce zejść. Cholera. Teoretycznie, jakbym bardzo chciał, to mógłbym... no tych zombiaków spieprzyć tutaj. Ty. Czy mają oni coś wartościowego w sobie? Tak na pewno nie. Nie ma nawet takiej opcji. Robimy to. Aha, tylko tam jest ten... Co? Nie pierdol, że oni przeżyli. Jak? Panowie! Jak te polne pełzacze wróciły tu na respawn? <laughs> Co? X D. No dobra, no to jeżeli tak to wygląda, to ja wiem, co muszę zrobić. Muszę się pozbyć pełzaczy najpierw. I to muszę zrobić szybko, bo mam ograniczoną ilość czasu. Bo tam nie wiem, czy zombie dalej mają agro, ale załóżmy, że mają. No nie pierdol. O, nagle się oba rzuciły. Drugi zebrał z agro z kilometra.
A to zatrucie to z czego wynikło? Co? Ja pierdolę tę gierkę. Nie, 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 nie. Dobra, ja już wiem, że z zombie agro da się zdjąć. Odejściem. Ale zrobimy to profesjonalnie. Po prostu odejdę od tamtego frajera. Bo oczywiście z jakiegoś powodu, nie wiem, gra de- decyduje, że oni chodzą niby randomowo, ale jak zaatakujesz polnego pełzacza, to nagle drugi jakoś tak w twoją stronę zaczyna podchodzić dziwnym trafem. I coraz bliżej, co chwilę bliżej i nagle okazuje się, że już zbiera z ciebie agro. No niemiłe to jest, oszukiwane. Także można ogólnie powiedzieć tutaj przygoda w Jarkendarze. Ten odcinek, tak? Jakieś chodzenie, zabijanie potworów, w końcu coś się dzieje. O, ale zresetowało się agro zombia. Te jak tu chodzą. Keep puffing. Zresetowało się im y, chodzenie. Paving. To zrobimy to samo, co z y, cholera poprzednią ekipą pełno, pełnych pełzaczy. Tylko ja popełniłem błąd. Bo ja byłem za daleko i one się zdespawnowały, zanim zginęły. A teraz postąpimy bardzo poprawnie, wydaje mi się. Bo te zombie pospadają, to jest pewniak. To na, nawet nie ma innej opcji. Ten paving Gothica, proszę spojrzeć. Ja nic nie robię, nie? To są głąby. Pierdolisz ty, nie są głąby. Ten spadł. No dobra. Ej, te zombie są inteligentniejsze jak, jak reszta potworów X D. No dobrze. A to ich nie przerośnie? O, chłopaku. Poszedł. I patrz, żyją. X D. To jaki champion pool ma taki zombie jak jeden z drugim, skoro oni po takim jumpie żyją? Na nogi spadają, tak by the way. To by wiele wyjaśniało. Pa, pa, pa. I sru. Ostatni. Polecieli. Boję się tylko, żeby ich nie zdespawnowało. Bo pojawi ich na swój tutaj spawn. Nie, nie ma ich. Dobra. To najpierw trzeba otworzyć skrzynki. Bo skrzynki nie są w stanie mnie otruć. A te zombie prawdopodobnie, no jako że żaden nie zginął, to one tu później się zespawnią z powrotem. Nie zespawnią, tylko je cofnie na ich, yy, że tak powiem, nawet nie wiem jak to nazwać.
Waypoint chyba, tak? To jest chyba ich waypoint główny. I teraz sarkofagi. Jako że istnieje szansa, że raz pojawi się goblin, a dwa, że będę zatruty, to najpierw otworzę wszystkie, a później użyję odtrutki. No właśnie, zatruło mnie. Także najpierw otworzę wszystkie, a na koniec odtrutka. Aha, i tego się nie da otworzyć. Tego też nie. Uuu, panowie. To bardzo brzydko. No ale zdobyliśmy artefakty. Teoretycznie nie trzeba tych artefaktów zbierać w ten sposób, jak ja to robię, bo jak się zabije kruka, to on ma egzemplarze wszystkich artefaktów i to zalicza bezimiennemu y, ten quest z perspektywy, jak gdybym był we wszystkich lokacjach i je zwiedził. No bo gra widzi, że ja mam y, te wszystkie suwenirki, ale ja tak naprawdę tam nie byłem. Ale questa zaliczy. Czyli co? Pierdolić, idziemy na kruka, kończymy Jarkendar, a potwory się wróci później farmić, jak już będę farmił H P, tak mi się wydaje. Czyli panowie, no, krótki odcinek, dwadzieścia minut, ale powiem tak. W następnym odcinku napierdalamy y, de, Decrock, The Krok. Także trzymajcie się cieplutko i kruk kracze o północy.